Bierzemy sobie tą kolbę przerwaną, którą pokazałeś. Patrzymy pod światło i widać różnicę w kolorze, jeżeli się przebija słońce. To ciemniejsze jest to linia woskowa, to jaśniejsze jest to linia mleczna. Wyznacznikiem tego, czy dana odmiana na polu już się nadaje do zbioru, jest tak zwana czarna plamka.
Cześć, witajcie. W dzisiejszym odcinku otrzymacie praktyczne porady, kiedy kosić kukurydzę na kiszonkę, a kiedy na ziarno. Zapraszam Was na odcinek. Daniel, w dzisiejszym odcinku poruszymy temat y, praktycznego podejścia do zbioru kukurydzy na kiszonkę. I teraz y, myśląc o uprawie kukurydzy na kiszonkę, powinniśmy temat zgłębić już przy wyborze odmiany, prawda?
Tak, Rafale. Niestety nie data terminuje nam zbiór na kiszonkę. To nie można się tym opierać, że co roku zbieraliśmy któregoś września i co roku tak robimy. Na samym początku przy wyborze odmiany, tak jak powiedziałeś, wybieramy odmianę na dane stanowisko o danym F A O. To nam też determinuje potencjalny termin zbioru na kiszonkę. Jesteśmy w okolicach Tczewa w województwie pomorskim. E, mamy za sobą kukurydzę, która będzie przeznaczona do zbioru na kiszonkę. Jak widzimy po pokroju całych roślin, jak i kolb, ta odmiana, jak i ta, te rośliny obecnie nie powinny być zbierane na kiszonkę, ponieważ żeby było odpowiednia, e, odpowiedni termin zbioru na kiszonkę, musimy mieć wyznaczony odpowiedni poziom suchej masy. Poziom suchej masy powinien oscylować między trzydzieści a trzydzieści pięć całych roślin wraz z kolbą. Patrząc po tym, jak wyglądają te rośliny, czy od zewnętrznej strony łanu, czy wewnątrz łanu, jak wchodziliśmy, to jest co najmniej dwa tygodnie, żeby móc uzyskać odpowiedni termin, e, zbioru.
Mówiąc o wyborze odmiany, typ ziarna ma tutaj znaczenie?
Tak, oczywiście, bo różny typ ziarna to jest różna skrobia. Typ ziarna flint jest to skrobia szklista, typ ziarna dent jest to skrobia mączysta. I to jest ta skrobia troszkę inaczej dochodzi, jeżeli chodzi o termin zbioru. I jest determinowana do tego, kiedy dana roślina o danym typie ziarna będzie możliwa do zbioru, w jakiej dacie potencjalnie.
Czyli wybieramy flinty czy denty?
Tu mamy bardzo różnie, ponieważ nomenklatura mówi o tym, że bardziej na kiszonkę są flinty, natomiast czystych flintów obecnie na rynku jest niewiele. Bardziej one są przeznaczone na gryz, natomiast głównie na kiszonkę są przeznaczone odmiany o typie ziarna flint dent, czyli mają najlepsze cechy z flintów, jak i najlepsze cechy z dentów, więc to jest wypośrodkowane.
Dobrze, to czym się charakteryzuje odmiana na kiszonkę w porównaniu do odmiany na ziarno?
Odmiany przeznaczone na kiszonkę są pozycjonowane w hodowlach pod względem strawności, ulistnienia, masy oraz zawartości ligniny, bo pamiętajmy o tym, że odmiany ziarnowe które nie są przeznaczone na kiszonkę, mają większą zawartość ligniny w sobie, czyli włókna niestrawnego, które powoduje, że te odmiany mogą dłużej postać na polu bez znaczących strat.
No dobrze, to idąc dalej, czy wybierając odmianę na kiszonkę y, powinniśmy zmienić czy zmodyfikować termin siewu w stosunku do, w porównaniu do odmian ziarnowych?
I tak i nie, ponieważ zależy od tego, jakie V O dobierzemy. Bo nie oszukujmy się, odmian przeznaczonych na kiszonkę na rynku polskim, jak i w naszym portfolio, jest od odmian około dwieście dwadzieścia V O do dwieście dziewięćdziesiąt nawet V O, więc to pokazuje, że te odmiany możemy zasiać albo wcześniej, albo później. A do tego nie obchodzi nas aż tak wilgotność poniżej trzydziestu procent samego ziarna, jak w odmianach ziarnowych. Te odmiany i tak, i tak w normalnym roku powinny dojść i powinny być w odpowiednim, w odpowiedniej suchej masie do zbioru na kiszonkę.
Czyli możemy zakupić ziarno o wyższym V O?
Tak, oczywiście, jeżeli mamy możliwości na swoich polach i wiemy, że to jest odmiana, która na naszych polach T V dwieście sześćdziesiąt, dwieście siedemdziesiąt będzie się sprawdzało, jak najbardziej, ale pamiętajmy, są różne szerokości geograficzne w Polsce i niestety przygotowywanie sobie odmian na swoje pola na północy Polski O V O dwieście sześćdziesiąt, dwieście siedemdziesiąt plus na kiszonkę, nie oszukujmy się, to nam nie dojdzie. Najprawdopodobniej to zetnie nam mróz, który się może pojawić przymrozki w wrześniu, w połowie września, jak było w zeszłym roku, i wtedy będzie problem, żeby to dojrzało. I wtedy będziemy mieli stratę jakości tej kiszonki, którą będziemy przygotowywać na gospodarstwie.
Dokładnie, inne V O zakupimy na Dolnym Śląsku, a inne na Pomorzu, prawda?
Inne V O? Tak jest. Nie oszukujmy się, jednak te szerokości geograficzne, o których przed chwilą wspominałem, definiują nam to, iż do danego regionu powinniśmy się trzymać mniej więcej tego, tego V O, jakie jest przypisane. Oczywiście, jeżeli mamy możliwości maszynowe zebrać te V O troszkę dłuższe, na przykład na północy dwieście pięćdziesiąt, jest to możliwe. Natomiast ryzykowanie V O dwieście dziewięćdziesiąt, dwieście osiemdziesiąt przy dobrym roku, ok, natomiast nie możemy zakładać z góry, jeżeli będziemy kupować.
Nigdy nie wiemy, jaki będzie rok.
Oczywiście.
Dobrze, Daniel, to przechodząc do meritum, wchodzimy na pole i na co powinniśmy zwrócić uwagę, jakie cechy są ważne, aby stwierdzić, że ta kukurydza nadaje się już na, czy jesteśmy blisko optymalnego terminu na to, żeby tą kukurydzę zebrać na kiszonkę.
To można to wypunktować. Najpierw patrzymy na cały łan, czy on jest mocno podsuszony. Najczęściej jest to podsuszenie do kolby. Te liście powinny być już może nie w stu procentach suche, natomiast bardzo mocno podsuszone. Jeżeli widzimy, że w łanie, nie tylko na zewnętrznych roślinach, które są z zewnątrz, to jest podsuszone, ale w głębi łanu również, Patrzymy na kolbę. Jeżeli kolba ma już różne, luźne liście okrywowe wokół kolby, to wtedy wiemy, że już to się może zbliżać. A kolejnym etapem jest zerwanie tej kolby, przełamanie jej w pół i zobaczenie dwie trzecie linii woskowej do jednej trzeciej linii mlecznej. I to jest wtedy odpowiedni, odpowiedni termin zbioru. Patrząc na ten łan, przy takiej pogodzie, jaką mamy za plecami, to jest co najmniej dwa tygodnie, żeby to by się nadawało do zbioru. W odpowiedniej jakości.
Czyli ta kukurydza za naszymi plecami jeszcze się nie nadaje.
Co najmniej dwa tygodnie, bo nie oszukujmy się, cały rok pracujemy na to, żeby zebrać odpowiednią jakość, a przez niepoczekanie kilku dni możemy bardzo duży procent jakości tej paszy stracić.
No dobrze, a jeżeli chcielibyśmy bardziej dokładniej podejść do tematu, jakie są sposoby, aby tą wilgotność kukurydzy zmierzyć?
Możemy to zrobić w warunkach domowych, bądź możemy się wspomóc profesjonalnymi platformami, które są na rynku dostępne. W warunkach domowych, żeby każdy mógł to sobie zobaczyć, bierzemy taką jedną roślinę ze środka łanu, tniemy ją sobie na drobno, również kolbę, ważymy, jak, mieszamy to, ważymy sto gram tego, wkładamy to do e,
Bierzemy próbę.
próbę ujednoliconą. Jeżeli całą roślinę wraz z kolbą potniemy na drobno, może być nawet nożyczkami kilka razy w domu, całość zmieszamy razem, zblendujemy, żeby to było jednorodne i wtedy z tego pobieramy sto gram. Może być to w kilku próbach, żeby było to dokładniejsze. Wpuszczamy to do piekarnika sobie, nawet takiego domowego, tylko pamiętajmy, nie robimy od razu dwieście stopni, bo to sparzymy, czyli będzie to nieadekwatne i wynik będzie zakłamany. Robimy to najpierw na sześćdziesiąt stopni, jakieś dwadzieścia minut, potem robimy to na... i potem zwiększamy temperaturę, jak będziemy widzieli, że już ta sucha masa. Około to może trwać godzinę bądź do dwóch godzin nawet.
Ja praktycznie robiłem to w bardzo ciekawy sposób, używając mikrofali. Tak jak mówisz, biorąc próbę stu gram, wkładałem do mikrofali, ważyłem, że tam mam sto gram, wkładałem szklankę z wodą, żeby się to wszystko nie spaliło i przy użyciu maksymalnej mocy, po wyjęciu minuta czy dwie, ważyłem daną próbę i robiłem kolejny raz tak długo, aż do momentu, aż ta waga mi nie spadała.
Okej.
I wtedy na przykład te, powiedzmy, e, ostateczna waga wynosiła trzydzieści trzy. Wtedy wiedziałem, że zawartość suchej masy w całej roślinie wynosi trzydzieści trzy procent, a, a jak dobrze wiemy, e, ta zawartość powinna wynosić od trzydziestu, powiedzmy, do, do, do trzydziestu czterech, trzydziestu pięciu procent. I mówimy tutaj o, o, o całej masie.
Można to zrobić w warunkach takich, że mamy rębak do gałęzi. Wtedy jest łatwiejsze cięcie, łatwiejsze mieszanie. Wtedy mamy lepiej tą, e, tą roślinę pociętą i wychodzą to tak jak po sieczkarni.
Gdybyś mógł nam, Daniel, bardziej wytłumaczyć podejście tej linii mlecznej ziarniaka.
Jest to udział skrobi Szklistej w ziarniaku, bądź szklistej i mączystej, zależy od tego, jaki mamy typ ziarna. Jeżeli mamy flint, jest to skrobia szklista. Jeżeli mamy flint denta, jest to pomieszane na, na kolbie, zależnie od tego, jak zostało zapylone. Może być to skrobia szklista bądź skrobia mączysta.
Daniel, ja tu sobie pozwoliłem przed programem uszykować e, okaz. Gdybyś mógł nam praktycznie pokazać e, tą linię, na co tutaj powinniśmy zwrócić uwagę.
Bierzemy sobie tą kolbę przerwaną, którą pokazałeś. Patrzymy pod światło i widać różnicę w kolorze, jeżeli się przebija słońce. To ciemniejsze jest to linia woskowa, to jaśniejsze jest to linia mleczna. Jeżeli tego nie widać, można to wziąć na paznokieć. I wtedy na paznokciu widać, że wychodzi jeszcze linia mleczna, czyli wychodzi tak zwane mleko z kukurydzy, co pokazuje o tym, że kukurydza jeszcze się nie nadaje do zbioru na kiszonkę. Jak sam widzisz, tak jest.
Czyli tak jak powiedzieliśmy w tym przypadku, e- ewidentnie za wcześnie.
Ewidentnie jeszcze jest za wcześnie. Żeby to było książkowo dobrze, to powinno być dwie trzecie linii woskowej do jednej trzeciej linii mlecznej. Tak, jeżeli patrzymy na wysokość ziarniaka, dwie trzecie do jednej trzeciej proporcjonalnie.
Dobrze, to jeżeli już ustaliliśmy ten termin zbioru e, kukurydzy, co się stanie, jeżeli mm, przyspieszymy ten termin lub opóźnimy? E, z czym możemy mieć problem przy, przy ubijaniu w pryzmie?
Z punktu mechanicznego, jeżeli przyspieszymy, to raz, że ucieknie nam jakość, a dwa, że z tej pryzmy może nam płynąć. Będą nam płynęły soki, które się będą wydzielały podczas ubijania na pryzmie. A z drugiej strony, jeżeli to przeciągniemy, czyli będą rośliny bardzo suche, bardzo wysoka zawartość suchej masy, bo różnie bywa, wtedy będzie nam bardzo mocno sprężynować na kopcu i będzie ciężko to ubić, a jeżeli ciężko ubijemy i będzie, będzie duża dostępność powietrza w środku, wtedy nam się to nie zakisi tak, jak powinno się zakisić. Natomiast obecnie na rynku mamy dostępne bakterie, które pomagają i jakby wspomagają ten proces kiszenia i powodują, że te zakiszanie jest łatwiejsze.
Bo chcemy w jak największym stopniu zawsze mieć jak najmniejsze straty, patrząc na kukurydzę pod względem chorób. I to samo w pryzmie, prawda?
Nie oszukujmy się, zwierzęta, które jedzą to, one na podstawie tego produkują, to jest ich baza. Jeżeli tam będzie źle ubite, będą wchodziły pleśń, będzie podczas wybierania tej pryzmy, będzie zbyt dużo powietrza i będzie to niedobrze ubite, wtedy będzie się psuła nam ta kiszonka, będzie dużo odpadu i wtedy na stole paszowym może być przebieranie, może być problem potem z zdrowotnością na stadzie.
Czyli wszystkie cechy, które wymieniliśmy, począwszy od doboru odmiany, aż po e, samo zakiszenie materiału jest, jest bardzo istotne.
Niestety w kukurydzy jest tak, że już musimy planować to, co zrobimy za rok, e, za rok we wrześniu bądź w październiku, rok wcześniej jesienią, czyli tak jak mówisz, dobór odmiany, odpowiednie nawożenie, dobór odpowiedniego systemu odchwaszczania, e, zebranie tego, tego wszystkiego w odpowiednim momencie, a więc o wszystko, o czym, to o czym wspominaliśmy, e, jak i do, do, dokładne, dobre ubicie tego, przykrycie e, i odpowiednie wybieranie.
Dobrze, my cały czas o kiszonce, a jeszcze sporo kukurydzy na polach zostanie, które będą zbierane na ziarno. Na co w praktyce powinniśmy zwrócić uwagę, decydując się na zbiór e, ziarna kukurydzy,
I to zależy, czy zbieramy na sprzedaż, czy zbieramy tak jak kiszonkę na własne gospodarstwo zakiszane w rękaw, bo to są trochę dwie różne rzeczy. Natomiast większość ziarna w Polsce jest zbierana na sprzedaż bądź na suszenie. Na sprzedaż na mokro bądź na suszenie. I wtedy wyznacznikiem tego, czy dana odmiana na polu już się nadaje do zbioru, jest tak zwana czarna plamka. Jak masz kolbę, którą znajdziemy, jeżeli wyłuskamy sobie od osadki e, ziarniaka, na samym końcu, jeżeli tu paznokciem zerwiemy, powinna być czarna plamka, tak zwana czarna plamka.
którą znajdziemy tu u nasady.
E, tu tego nie zobaczy, tu tego nie zobaczymy niestety, bo jest to dużo za wcześnie.
Wiadomym jest, że jest za wcześnie.
Natomiast tak zwana czarna plamka, co to oznacza? E, jest to potoczna nazwa momentu, w którym są odcinane, odcinane jest asymilowania substancji e, do, do kolby, czyli kolba nie zwiększa swojej masy tysiąca nasion, czyli więcej już sobie skrobi nie będzie miała. I najczęściej według nomenklatury i tego, co się obserwuje na, na polach, jest to jakieś dwa trzy tygodnie po osiągnięciu czarnej plamki jest najbardziej efektywna możliwość zbioru tego na ziarno.
I przy jakiej wilgotności powinniśmy się, od jakiej wilgotności powinniśmy się zdecydować na zbiór?
To wszystko zależy od tego, jaki typ ziarna, Rafale, bo flinty troszkę inaczej, bo one zrzucają wodę dobrze do trzydziestu procent, a o poniżej trzydziestu procent bardzo słabo. Denty inaczej. Denty zrzucają do trzydziestu procent bardzo e, słabo, powyżej, poniżej trzydziestu procent mają duży zrzut wody, tak zwany dry down, efekt dry down. Wszystko zależy od tego, czy sprzedajemy to na mokro, czy suszymy. Bo przy sprzyjającym roku możemy przetrzymać tą kukurydzę na polu i wtedy dostaniemy troszkę większą gratyfikację za kukurydzę sprzątniętą poniżej trzydziestu procent wilgotności, bo taka jest umownie wilgotność przyjęta w sprzedaży na rynku polskim. A jeżeli to suszymy, oczywiście w zależności od roku.
W zależności od roku.
W zeszłym roku pokazało, że odmiany miały po czterdzieści i więcej procent i był to problem, prawda? Natomiast są gospodarstwa, które zbierają na samym końcu, gdzie się tylko da fizycznie wjechać na pole, bo mają swoje suszarnie, mają możliwość, mają duże areały, więc po prostu rozciągają to logistycznie, żeby nie zapchać się u siebie na gospodarstwie.
Czy sądzisz, że warto czekać, aż ta wilgotność spadnie do naprawdę niskiego poziomu? Czy jak już jest technicznie kukurydza możliwa do zebrania, to, to powinniśmy ją zbierać?
I to też wszystko zależy od stopnia porażenia omacnicą, bo wtedy jeżeli mamy omacnicy dużo i niekorzystne warunki pogodowe, mogą się pojawić grzyby fuzaryjne. A jeżeli pojawi się fuzarium, to wtedy przy sprzedaży tego możemy mieć problem, bo nam tego nikt nie przyjmie, bo będą mykotoksyny. To jest bardzo płynne. Natomiast jeżeli mamy rok jesień, taką ciepłą i bez przymrozków w, w ciągu nocy, jak najbardziej uważam, że jest sens trzymać tą kukurydzę na polu, na polu jak najdłużej. Były lata takie, że rolnicy sprzątali kukurydzę poniżej dwudziestu procent wilgotności na ziarno, co jest dużą gratyfikacją potem przy sprzedaży tego towaru, jeżeli sprzedajemy na mokro, albo dużą oszczędnością, jeżeli to suszymy, bo jest mniejsze zużycie paliwa węglowodorów, które są potrzebne do zasilania suszarni.
Częste pytanie, które pada wśród rolników, to czy czekać na pierwsze przymrozki do zbioru.
Przymrozki, które mogłyby wystąpić w wrześniu, w październiku, nie mają takiego wpływu na odmiany w typie dent, ponieważ te odmiany bardzo dobrze zwracają wodę, tam jest inny typ skrobi i nie będzie to powodować jakichkolwiek negatywnych następstw dla, dla, dla tego ziarna, które będziemy potem zbierali.
Dobrze, Daniel, serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję ślicznie.
Mam nadzieję, że skorzystacie z dzisiejszych rad. Piszcie w komentarzach, na co wy zwracacie uwagę, dobierając termin zbioru kukurydzy na ziarno lub na kiszonkę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.